Szanowni Państwo, ten rok to, miniony to nie tylko rok jubileuszu, ale oczywiście uczelnia funkcjonowała w sposób normalny, tradycyjny, pełną parą, zarówno w sferze naukowo-badawczej, w sferze dydaktycznej, w sferze organizacyjnej, w sferze promującej naukę. W każdym z tych elementów rzeczywiście dużo się działo. Jeśli nawet chciałbym bardzo detalicznie wymienić wszystkie wydarzenia, które dokonały się w murach czy w przestrzeni naszego uniwersytetu, czy szerzej w przestrzeni naszego miasta, to i tak zabrakłoby czasu albo czegoś bym nie dopowiedział i przeoczył. W związku z tym tak troszkę hurtowo rzecz traktuję. Natomiast te podziękowania, które już Państwu składałem, chciałbym również powtórzyć i dopowiedzieć, że mam taką nadzieję, że ta energia, która wyzwolona została przy okazji Państwa aktywności związanej z organizacją wszelkich imprez jubileuszowych, również w tym roku jej nie zabraknie.
Ja mam świadomość tego, że mówię do osób, które zajmują się badaniami i chcę Państwu życzyć tej e, odwagi bycia wolnym badaczem. Tej wolności Wam życzę. Życzę Wam tego, żeby to prawo, które Was ogranicza, było przede wszystkim tym prawem, nad którym e, tak się zachwycał Immanuel Kant, i żebyście coraz odważniej otwierali karty prawdy.
Pokoju i spokoju, bo żyjemy naprawdę w takich dość trudnych czasach. Zdrowia, bo to jest najważniejsze, pomyślności, oby ten rok dwa tysiące dwudziesty piąty był dla nas, dla nas wszystkich lepszy.
W Lublinie my się ze sobą cały czas zazębiamy. I mam nadzieję, że ten efekt synergii, który w ten sposób jest wyzwalany, pozwoli nam wszystkim na realizację takich planów, które przyniosą nam wkrótce dobrobyt.
Wdzięczność za to, że człowiek istnieje, że żyje, że właśnie poznaje prawdę, że może służyć innym, że z tego ma radość i poczucie spełnienia. Więc niech to wszystko, co w świątecznym czasie było takie bardzo piękne, ludzkie, Boże, znajdzie swoją kontynuację w czasie powszednim.